Przeczucie albo cztery pory niepokoju. Wiosną lody ruszyły, panowie przysięgli, zakwitają pustynie, śnieg się w słońcu zwęglił. Bóg umiera na krzyżu, ale z martwych wstaje. Kurczak z pluszu wysiedział wielkanocne jaje. Baran z cukru nie martwi się losu koleją, świtem ptaki w niebieskim zapachu szaleją. Tyle razy to wszystko się już wydarzyło, więc dlaczego przed strachem chowamy się w miłość? Poza oknem wiosenny wiatr drzewami szarpie, budzą się do pracy upiory i harpie. Nie ufaj w wieczory, wstań, zaciągnij story, upiory i harpie, harpie i upiory. Latem cierpkie owoce pęcznieją słodyczą, w tańcu pracy pszczoły na urodzaj liczą. Słońce szczodrze wytrząsa swoją gęstą grzywę. Na ludzi ospałych, na miasta leniwe Matka Boska się pławi. W złocie i zieleniach pustoszeją święto narodowe więzienia. Tak co roku nas lato spokojem kołysze, więc dlaczego przed strachem chowamy się w ciszę? Poza oknem grzmot się ściga z błyskawicą, w letnią burzę tańczą wodnik z topielicą. Zakochani w zbrodni ofiar wiecznie głodni, wodnik i topielica, topielica i wodnik. Jesień kładzie słoneczne wspomnienia w słoiki, pachą zioła, pęcznieją worki i koszyki. Przyjaciele wracają z podróży dalekich, obmywają stopy w nurcie własnej rzeki. Pod wieńcem i zniczem usypiają zmarli, zapomniawszy już o tym, co życiu wydarli. Poeci o jesieni powielają sztampy, więc dlaczego przed strachem zapalamy lampy? Poza szybą jesienna ulewa zajadła, podchodzą do okien strzygi i widziadła. Odsuń się od szyby, rozmawiaj na migi, strzygi i widziadła, widziadła i strzygi. Zima dzieli istnienia na czarne i białe. Zimą ciało ogrzejesz tylko innym ciałem. Paleniska buzują, ciemnieją kominy, gęsim puchem piernaty wabią i pierzyny. Trzej królowie przybędą, Panu bić pokłony, złożą dary bogate na wieściu ze słomy. Już lat 2000 powraca to święto, więc skąd nad stołami milczące memento?
Poza oknem śnieżyca, ligoty i wycie, przed którymi na próżno chowamy się w życie. Ten niepokój dopadnie nas zawsze i wszędzie pamiętamy, co było. Poza oknem śnieżyca, ligoty i wycie, przed którymi na próżno chowamy się w życie. Ten niepokój dopadnie nas zawsze i wszędzie pamiętamy, co było. Więc wiemy, co będzie.